Szanowni Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie na konferencji prasowej po meczu dwudziestej siódmej kolejki drugiej ligi. Spotkanie zakończyło się wygraną drużyny gospodarzy cztery do trzech. Mecz z trybun oglądało osiemset dwunastu widzów, a ze mną jest trener drużyny Stali Stalowa Wola, pan Ireneusz Pietrzykowski, i poproszę go o kilka słów na temat zakończonego meczu.
Witam, dzień dobry. Przede wszystkim gratulacje dla gospodarzy. Myślę, że dzisiaj spotkały się dwie drużyny, które chcą grać piłkę i, i funkcjonują w ten sposób, że ta faza z piłką jest na dobrym poziomie. Pomysł na mecz był taki, żeby wyjść wysoko, bo, bo tak funkcjonujemy i, i zmuszać przeciwnika do wydłużenia, do dłuższej piłki, do długiej piłki, do, do tego, żeby grali piłkę taką na, na, na to, żebyśmy grali pojedynki w, w obronie. Co do tej pory tak naprawdę było naszą bardzo mocną stroną, bo w zasadzie wygrywaliśmy w poprzednich meczach większość tak granych piłek i, i potrafiliśmy sobie z tym dobrze radzić. Dzisiaj niestety to zawiodło, tak, bo, bo przy tej granej piłce najczęściej od, od, od bramkarza za dużo tam przegraliśmy pojedynków, z tego Polonia się napędzała, czy to bezpośrednio sytuację po, po, po przebitej piłce, czy to po zebraniu drugiej i, i, i nie potrafiliśmy sobie z tym niestety poradzić. Dobrze weszliśmy w mecz, później gorszy moment, później znowu odzyskaliśmy w jakiś tam sposób kontrolę nad, nad meczem i, i tak w przerwie było dość optymistycznie, że to jest do, do wygrania. Natomiast ten początek drugiej połowy tak naprawdę już zdefiniował ten, ten mecz. Próbowaliśmy gonić, wprowadzaliśmy wysokich napastników, przyniosło to jedną bramkę, ale to, to było za mało. Myślę, że trzeba powiedzieć, że dzisiaj wygrał zespół lepszy. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Panie trenerze, zaczynamy bardzo dobrze dzisiaj to spotkanie i właściwie zaraz oddajemy pole gry rywalom, którzy w ciągu kilkunastu minut zdobywają dwie bramki. Co było tym spowodowane, że jednak nie zagraliśmy tego, tego co zawsze, czyli oddalenie jednak do własnego pola karnego tej piłki?
No, to dokładnie przeciwnik po prostu był lepszy w tej fazie, tak? Przegrywaliśmy takie pojedynki, gdzie przeciwnik wygrywał jeden na jeden i, i, i z tego robił przewagę i z tego wpadły bramki, tak? Także no, to nie było jakby celowo oddanie pola, tylko przeciwnik nas do tego, do tego zmusił, tak?
Mamy właściwie taką trochę powtórkę z Hutnika, bo tam też zaraz na samym początku drugiej połowy tracimy bramkę. Tamten mecz jednak się skończył remisem. Dzisiaj niestety notujemy pierwszą porażkę na wyjeździe na wiosnę.
No tak, no jakby ten mecz wyglądał, tak jak mówiłem wcześniej, w ten sposób, że Polonia po prostu dobrze operowała piłką, nie potrafiliśmy momentami temu zapobiec i, i stąd, stąd te sytuacje i bramki.
Czy nie jest trochę tak, że dzisiaj to zawiodła pana defensywa? Bo to jednak uchodziliśmy za tą taką szczelną defensywę, przynajmniej na wiosnę, a dzisiaj no cztery bramki.
No, dokładnie to jest też, co mówiłem wcześniej, tak? Do tej pory w rewelacyjny sposób wygrywaliśmy pojedynki jeden na jeden, stąd takie nasze granie, także chcemy iść wysoko, mamy dobrze połapane z tyłu, mamy takich zawodników, którzy wygrywają pojedynki na jeden na jeden i, i, i do tej pory to zdawało egzamin. Dzisiaj po prostu Polonia w kilku sytuacjach nas ograła i, i, i strzeliła bramki.
Dobry wieczór Państwu. Jeżeli chodzi o, tak jak zawsze, zawsze zaczynam, aspekt mentalny, to no, dźwignęliśmy spotkanie, graliśmy z wyżej notowanym zespołem, który też ma serię i gra w piłkę. Myślę, że w wielu momentach meczu przeważaliśmy, mieliśmy fajne, fajne sytuacje, mogło się to skończyć wyżej i troszeczkę spokojniej, ale, ale tak jak mówię, ten mecz nas też dużo kosztował emocji, była bardzo fajna atmosfera na trybunach, doping w tych momentach, kiedy go potrzebowaliśmy, żeby nas niósł, tutaj też duży plus. I myślę, że do końca było widać, że cała ławka, wszyscy żyli po to, żeby wygrać to spotkanie. I zawodnicy dźwigają i to jest bardzo dobre, ci co grają i ci co nie grają. Jeżeli chodzi o takie indywidualne rzeczy, no to warto też jest mm, pogratulować zmiennikom, którzy dają intensywność, dają piłkarstwo. Mówię tutaj Żagiel, Wolniak, Andrzejczak, Ściślak, Szmigiel, którzy wchodzą i robimy dużo zmian, bo też chcemy, żeby grali, bo pracują ciężko na treningach i robią swoją robotę i dzięki temu dzisiaj punktujemy. Nikt się nie obraża. Jeżeli chodzi o ten cały taki przebieg spotkania, to myślę, że w obronie graliśmy dobrze, ale przespaliśmy troszeczkę początek, taki pojedynek jak nie w naszym stylu przegrany, dośrodkowanie z półprzestrzeni na długi. My raczej tam bronimy bardzo dobrze, dużo tego trenujemy i no tutaj taka jest też piłka, ale no musimy, musimy być czujni. W pierwszej połowie odrobiliśmy wynik, odrabialiśmy już go parę razy i myślę, że też jak najbardziej na plus jest to, że potrafiliśmy w tej obronie grać, myślę, nieźle, bo poza tą sytuacją może jeszcze jedną przeciwnik nie miał nic, bardziej stałe fragmenty gry, musimy tam pewne rzeczy skorygować. Jeżeli chodzi o fazę ataku, no to troszeczkę rwana pierwsza połowa. W drugiej połowie zagraliśmy już od początku, dało się zespół trochę uspokoić w szatni i dać zadania, plan na drugą połowę.
Korekta wideo i myślę, że w drugiej połowie graliśmy bardziej płynnie, szczególnie szybko zdobyliśmy bramki i byliśmy w stanie w odpowiednich momentach zwolnić, przyspieszyć, wypracować sytuację, więc to jak najbardziej na plus, bo też takim zespołem chcemy być, którego, który dominuje przede wszystkim w fazie ataku. Nie tylko opowiada, że dominuje, ale dominuje. Więc to tyle. Dziękuję wszystkim. Myślę, że to fajny dzień dla Bytomia i dla naszej piłki.
Dziękuję, trenerze. Czy są jakieś pytania?
Ja mam pytanie, panie trenerze, że Stal pana dzisiaj jej zaskoczyła w czymś?
No myślę, że widać było, że mieli plan na mecz, żeby za naszym wahadłowym, tam tak zwanie mówiąc, przeładować się, dać więcej zawodników po tamtej stronie za plecy. Nie jest to też proste czasami do rozwiązania w tym systemie, więc mamy oczywiście na to pomysł, pracujemy nad tym, więc widać, że było tam to przepracowane. Też widać, że ta drużyna po prostu chce grać w piłkę i ma taką arytmię, zawodnicy idą w to, więc to też nie jest trudne, bo parę razy wyjechali nam z pressingu, tym, że zagrali na jeden kontakt, ktoś tam zmienił stronę, defensywni środkowi pomocnicy z piłką byli pewni dosyć siebie, więc myślę, że zaskoczyć może nie, ale robili to dosyć płynnie, więc widać, że jest to w jakiś sposób wypracowane i powtarzalne, częścią planu na mecz.